A tu gdzieś jakoś sarna łaziła, muszę ją przegonić. Albo rzepiara to była. Możliwe, że to była rzepiara jakoś. Pewnie sobie zdjęcia robi. Ty! Co tu robisz? No, te rzepiary pierońskie.
Ej!
A wysoki, patrz jaki urosnął ma.
No, no mega jest wielki.
Ładny.
A teraz cichutko i posłuchaj, jak tu bzyczy.
No, pełno pszczół. Płatki spadają, ty. Trzeba jechać tym. Drugi zabieg. Masakra.
Ach, cudownie.
Ładny jest, nie?
Cudny.
Muszę jechać treso tutaj zastosować. Jutro wymyję opryskiwacz i przyjadę tu. Powoli robi się wieczór, mamy pół ósmej. Myślę tak za godzina to już by pryskał. E, myślałem założyć tu jakąś folię z przodu, ale stwierdziłem, że tu jest dość duży prześwit i też nie ma jakichś takich ostrych tych, żeby rwało te kwiatki. Jedynie tutaj zabezpieczyłem opryskiwacz, bo tu na pewno na tym się będzie rwało. Także Big Bagiem go tutaj zabezpieczyłem spod traktora. Będzie to mijało wszystko te ostre krawędzie. No i tutaj jeszcze muszę nalać piętnaście litrów R S M u na hektar, czyli, czyli trzydzieści litrów R S M u muszę wlać. A tutaj mamy środek treso z Syngenty, tego dajemy pół kilo na hektar. E, środek zawiera substancję czynną fludoksonil, związek fenylopirolowy. Czyli substancja czynna to jest fludioksonil. Można dać zero przecinek siedemdziesiąt pięć, ale ja daję ta niższa dawka pół kilo. Zobaczymy, jak to się będzie mieszać. No nie nagram wam mieszania, bo, bo to długo schodzi. Bo tam to muszę, wiecie, w sitku. Ostatnio wam to pokazywałem, jak to roz-, rozmieszuję. Pójdę jeszcze ten R S M sobie przygotować. Muszę jakiś czerpak zrobić, żeby zaczerpnąć z tego Mausera, bo nie chce mi się tam e, ciągnąć węża i... Bo w sumie przyciągniemy wąż, będzie szybciej. Czyli podjada se tam i możemy, możemy zaciągnąć. Może przyjedzie Agata i nagromy dronem, ale to jest takie jeszcze niepewne, bo się waho. Coś tam na studia robi. Tak, R S M tam teraz mi zostało, no to mogę sobie dodawać do każdego zabiegu tak dziesięć litrów, myślę, jest ok, bezpiecznie. No ale że tutaj daję więcej wody, daję dwieście pięćdziesiąt litrów, no to damy piętnaście litrów R S M-u. Tutaj go jeszcze mam jakieś sześćset litrów. No to spoko. Tylko musimy odsunąć tego Mausera jednego, żeby tam wsadzić wąż. Dobra, zaraz, zaraz to ogarniecie. Mamy pękniętą szyba i widać to.
O!
Agata jedzie ze mną, ponagrywa dronem. Ja.
No, dziękuję.
Trzymaj kamera na razie. Zaczniemy tu, zaraz od tego najbliższego, bo tam jest w cieniu. Pszczoły na pewno nie latają. Słońce zachodzi, zaraz będzie za hołdą. dziesięć minut i go nie będzie widać. Macniemy te dwa hektary rzepaku. A jutro może we wieczór, tak przed siódmą bych se wyjechał, o siódmej. To też dojadę na przed ósmą na pole. No głupie jest to, że e, pół godziny jazdy, a dziesięć minut pryskania.
No. Beznadzieja.
Na maksa lance w górze i jest tak na styk. Tu ścieżki nie widać, ale jest kurde potęga. Zajebisty. Zarąbiście ładny. Tu myślę, że będzie plon. Patrzcie.
Dobra, kończymy. Ostatni ten i zostanie mi jeszcze tam hektar w innej lokalizacji, ale to nie dzisiaj. To innym razem. Jutro może. Dzisiaj idę na nocka, tak bych to jeszcze śmignął, ale sami wiecie, jak to jest. Do roboty trzeba iść. Tu troszkę strat, ale coś tam wstanie. Coś ten. Nie będzie aż tak źle, myślę. No dobra, patrzcie, udało się wszystko fajnie. Tak zadowolony. Agata nawet dronem nagrała. No i gitara. To tyle. Może dogrom jeszcze tam jutro, jak tam wygląda rzepak. Zmontuję taki jeden, obejrzymy. Na razie dzięki za oglądanie. Trzymcie się. Do zobaczenia w następnym filmie.